W jeden wieczór stracili wszystko. Cały dorobek swojego życia. Teraz śledczy ustalają przyczyny pożaru, jaki wybuchł w Ząbkach pod Warszawą przy ulicy Powstańców. Ogień pojawił się w czwartek około dziewiętnastej trzydzieści w mieszkaniu na poddaszu i w dziesięć minut rozniósł się na kolejne kondygnacje. Płomienie objęły trzy połączone ze sobą bloki mieszkalne. Na szczęście nikt nie zginął. Sprawą zajmuje się prokuratura, policja i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Dotychczas przesłuchano około stu pięćdziesięciu osób. Są to mieszkańcy budynku dotkniętego pożarem, a także naoczni świadkowie zdarzenia. Przesłuchania nadal trwają. Z uwagi na dużą liczbę osób, czynności te prowadzone są równolegle przez kilku funkcjonariuszy policji w jednej ze szkół w Wołominie oraz w siedzibie Komendy Stołecznej Policji.
Informuje prokuratura okręgowa Warszawa-Praga. Śledztwo ruszyło w piątek. Dzień później rozpoczęły się oględziny budynku. Dziś specjaliści z Akademii Pożarniczej mieli wejść na trzecie i czwarte piętra, bezpośrednio dotknięte pożarem.
Cała więźba jest z drewna. Mogło być tak, że po, pożar mógł się też kanałami rozprzestrzeniać tutaj i wyjść w miejscach, gdzie było mu najłatwiej, a potem wychodzić w następnych. To, to jest nie, to jest nie niemożliwe. Mhm. To jest możliwe. Rozprzestrzenianie się tego pożaru było wyjątkowo szybkie i zastanawiające. Ale tu muszą, tu muszą zadziałać jednak biegli.
Zastanawiające, bo ogień pojawił się w mgnieniu oka na dachach całego kompleksu. Natychmiast pojawiły się pogłoski o rosyjskiej dywersji. Trudno wykluczyć ten scenariusz, zwłaszcza że w zeszłym roku w płomieniach stanęła hala handlowa przy Marywilskiej na warszawskiej Białołęce, trawiąc dosłownie wszystko. Jak ustalili śledczy, pożar był wynikiem podpalenia dokonanego na zlecenie wywiadu Federacji Rosyjskiej. Jednak w przypadku pożaru w Ząbkach rzecznik ministra spraw wewnętrznych i administracji Jacek Dobrzyński bezpodstawnie uspokajał, mówiąc o pseudoekspertach.
Od razu pojawiają się spekulacje. Od razu pojawiają się pseudoeksperci, fachowcy, yy, którzy nie znając, jak do tego pożaru doszło, nie wiedząc, jakie ślady zostaną zabezpieczone, jakie ustalenia zostaną poczynione przez dochodzeniowców, już kreują wyniki, wyniki tego śledztwa. Już mówią o tym, że doszło do podpalenia, a co niektórzy mówią, że jest to na pewno sprawa Rosjan.
Dziś narracja się nie zmieniła.
Naturalnie tym się tematem interesuje. Funkcjonariusze A B W weryfikują i analizują te informacje, które mają. Nie mam żadnych sygnałów, żeby to były jakieś ślady rosyjskie, przynajmniej na tym etapie.
Sprawą zajęli się śledczy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jak ustaliła Rzeczpospolita, A B W sprawdzi tak zwane rosyjskie tropy.
W sferze cywilnej to agencja jest tutaj przodująca. Niemniej jednak, patrząc na globalne zagrożenia, jakim jesteśmy poddawani, na pewno służba kontrwywiadu wojskowego w tym uczestniczy. No, czy na pewno, nie wiem, ale powinna.
Sprawdzone będą rosyjskie portale pod kątem zdjęć i nagrań płonącego budynku w podwarszawskich Ząbkach. Służby przyjrzą się także, jak te materiały tam trafiły.
Moim zdaniem tam nie było jednego źródła ognia. Powiem wprost, podejrzewam, że to było podpalenie. Gdyby paliło się w naturalny sposób, to pożar stopniowo by ogarniał kolejne fragmenty budynku i nie w tak błyskawicznym tempie. Wtedy spaliłoby się kilka mieszkań, a nie dwieście.
Płomień strawił cały dach i mieszkania na czwartej kondygnacji. Do tego wiele lokali ma zniszczenia od wody użytej do walki z ogniem. W jednej chwili bez dachu zostało pięćset osób. Teraz mieszkańcy parteru i dwóch pierwszych pięter z asystą policji mogą wejść do swoich lokali po najpotrzebniejsze rzeczy.
W dobie trwającego kryzysu, tej wojny hybrydowej, wszystko jest możliwe. Ja tutaj liczę, że polskie służby staną na wysokości zadania i dokładnie przeanalizują tą sytuację.
Służby w ostatnich dniach mają ręce pełne roboty. W Kędzierzynie-Koźlu w Opolskiem w niedzielne popołudnie w płomieniach stanęła hala magazynowa, w której składowane były rowery, hulajnogi elektryczne oraz elektronarzędzia. Strażacy na miejscu pracowali całą noc. Poprzedni tydzień niestety obfitował w pożary. W Warszawie na Pradze Południe przy Zamienieckiej płonął transformator. Do podobnego zdarzenia doszło w Legionowie. Dzień wcześniej, pierwszego lipca, ogień pojawił się w podstacji energetycznej w okolicy stacji metra Racławicka, w pobliżu Komendy Głównej Straży Granicznej. Dla służb to czerwona lampka, bo zagrożona jest infrastruktura krytyczna.
Jesteśmy krajem frontowym, jesteśmy wschodnią flanką NATO, a tego typu wydarzenia, które obserwujemy, pożary czy ataki na infrastrukturę energetyczną w ostatnim czasie przecież się nasiliły. Mieliśmy blackouty w różnych stolicach Europy. Nasi północni sąsiedzi, czyli za, zza Bałtyku Szwedzi, informują o dużym zwiększeniu aktywności rosyjskich służb.
A nasze służby decyzją swoich przełożonych, czyli ministra spraw wewnętrznych i administracji Tomasza Siemoniaka czy premiera Donalda Tuska, mają zajmować się tropieniem opozycji, a nie bezpieczeństwem Polaków.
Mamy wiedzę od funkcjonariuszy, że siły i środki tych działów analitycznych, odsłuchu, jeżeli chodzi o podsłuchy tych kryminalistycznych pionów, są całkowicie zaangażowane w pracę nad urządzeniami zabezpieczonymi u polityków Zjednoczonej Prawicy.
Jeżeli to będzie zależało od tych strażaków na dole, od tych policjantów na dole i tak dalej, oni nie zapomnieli, jak to się robi. Więc na strukturach tych powiatowych, wojewódzkich możemy tutaj polegać. Oni będą działać. Oni będą działać, oni będą ratować. Jak zadzwonisz na sto dwanaście, to, ci, to będą ci pomagać. Okej. Tylko my mówimy o bardziej strategicznych tutaj działaniach. Tak?
Z pomocą służbom wychodzi nasza telewizja Republika. Prokuratura skontaktowała się z nami w celu udostępnienia nagrań z pożaru w Ząbkach.
Materiały są w tej chwili w trakcie opracowania i przekazywania zgodnie z formatami i danymi technicznymi przekazanymi przez prokuraturę. Chcemy, żeby dostali wszystko, co jest tylko niezbędne do ustalenia przyczyn pożaru, przyczyn tej tragedii. Przede wszystkim zdjęcia z drona, zdjęcia z innych kamer.
W sumie kilka godzin dziennikarskiego materiału.
Materiały, które Państwo zdobyliście w tym miejscu tego zdarzenia, pożaru, nazwijmy go na razie pożarem, E, są bezcenne. One mogą pokazać, co się tam tak naprawdę stało.
Prokuratura zwraca się z prośbą do wszystkich świadków zdarzenia, którzy nagrywali bądź robili zdjęcia pożaru w czwartek między godziną dziewiętnastą a dziewiętnastą trzydzieści. Zdjęcia można przesyłać na adres e-mail widoczny na Państwa ekranach. Jeśli chodzi o nagrania, należy przesłać informację o posiadanym filmiku i podać dane kontaktowe. Ze zgłaszającymi skontaktuje się policja. Każdy ślad dla śledczych może być na wagę złota. Daniel Śmieciński, Republika.